Mam chwilę czasu, to mogę powiedzieć kilka słów, bo nie wiem, czy wiecie, ale zakupiłem sobie sprzęcik do nagrywania. No nie jest to kamera, no ale to zapewne widać na, na, na nagraniach po jakości, po stabilizacji. Jest to Sony Xperia, kurczę, autoreklamę robię, no trudno. Sony Xperia Z trzy w mojej opcji, znaczy w moim wydaniu jest to Dual SIM, ze względu na to, że mam jedną kartę do internetu, drugą telefoniczną. No i nim będę kręcił, także jak kogoś to interesuje, to zachęcam do oglądania, bo ja tutaj nie mam żadnych przesterowań. W komputerze raczej nie poprawiam tego ani dźwięku, ani, ani jakości obrazu za bardzo. No, jest to kręcone na tam automatycznych trybach. No chyba że w nocy będę kręcił, no to wiadomo, tryb scenerii nocnej, ze względu na, na to, że inaczej się przesłona zachowuje, no i lepiej jest to dobrane wszystko. Yy... Zdjęcie tak samo będę robił, a szczególnie teraz, jak jest okres wakacyjny, jestem na wyjazdach. Dlatego jeżeli kogoś interesuje Sony Xperia Z trzy, jak to, jak to się zachowuje, jak, jak to robi zdjęcia, no to może, może oglądać i, i zdjęcia będę załączał, będę się starał to robić mniej więcej na bieżąco, tak jak wypuszczam filmy, pod każdym filmem jakieś zdjęcie, no żeby się zapoznać i ja powiem szczerze, że nie żałuję swojego zakupu. Yy, może kilka słów powiem, ale to nie teraz. Zapraszam do oglądania, śledzenia mojego kanału, no i do zobaczenia. Jeszcze parę słów odnośnie jakości, <clears throat> bo kto wie, to wie, znaczy kto, kto się interesuje, ten wie, że Sony Xperia Z trzy robi nagrania w jakości cztery K. No i faktycznie jest dostępna taka opcja, ale niestety urządzenie dosyć szybko się nagrzewa i no jest to dosyć uciążliwe, jak ja idę sobie na przykład teraz i kręcę filmy. Yy, no bo potrafi mi się na przykład aparat wyłączyć. No sorry, przykro to jest akurat, jeżeli taki sprzęt mamy. Yy, no ale to jest chyba jedyna wada, jaką zobaczyłem, bo i tak na razie póki co nie zamierzam kręcić w cztery K filmów, ze względu, że i tak jak, jeżeli ktoś mnie ogląda, to wątpię, żeby miał taką możliwość, chyba że jest maniakiem gier komputerowych, bo chyba w innym przypadku nikt nie kupuje monitorów cztery K. A poza tym mało jakie podzespoły by pociągnęły to. No ale to nie jest istotne. Yy, kręcę Full H D w sześćdziesięciu klatkach na sekundę. No i póki co jakość jest bardzo dobra. Tamte nagranie, co widzieliście przed chwilą, było nagrane właśnie w Full H D, tylko kamerą tylną. A to jest yy, kamerą przednią nagrywane. Także można sobie porównać. Ja uważam, że o tak jak w słoneczny dzień jest, to nagranie jest całkiem w porządku. Niemniej te nagra-, nagranie i zdjęcie w ogóle kamerą przednią są dosyć mierne, powiedziałbym nawet, że słabe, bo w porównaniu miałem wcześniej Inny telefonik pięciomegapikselowy miał kamerę z przodu i nagrania jak nagrania, ale zdjęcia były rewelacyjne, ale widzę tutaj na przykład, że nagrania te są dużo lepsze. Mimo że to jest tam dwa, chyba jedna dziesiąta czy dwie dziesiąte, no, coś koło dwóch, tak? To nagrania są w porządku, nie w takim oświetleniu zdjęcia też wychodzą rewelacyjnie, a filmy to już zostawiam wam do ocenienia. Ten moim zdaniem jest dobry i zdjęcia w słabszym oświetleniu czy filmy są po prostu nie do przyjęcia.